Cześć, jestem piatas5, ze mną Michael.
Witajcie!
Yeah. Słuchajcie, po pierwsze, ten odcinek jest wyjątkowo eksperymentalny.
Mamy problemy z dźwiękiem, ale myślimy, że rozwiążemy ten problem, także...
Zaraz to, co powiedzieliśmy przed chwilą, bo mam tutaj ustawione bardzo głośno, więc ja to sobie ściszę. Pamiętajcie, jak ustawialiśmy dobre rok temu, dwójeczka tutaj była. Dwójeczka chyba styknie.
Tak, myślę, że tak.
Uwaga. Po pierwsze, to jest odcinek należący do cyklu setny odcinek. To będzie pewnie 101 odcinek, jednakowoż zdecydowałem, że zrobię taki miks różnych ciekawych rzeczy, o które mnie prosiliście z okazji setnego odcinka, więc oto jest i Amnezja. Mam nadzieję, że poprzedni odcinek związany z wiadomo czym wam się spodobał. Dobra. Głośniki, tutaj wszystko jest ogarnięte, nie będziemy się za dużo tutaj rozkliwiać, bawić w takie pierdoły.
Tak, w technikalia i inne pierdoły.
I słuchajcie, <laughs> tak, dokładnie. I wybaczcie, jeśli nas nie słychać zbyt dobrze, to jest naprawdę taki eksperyment, bo gramy w sumie tak, żeby było i Michaela słychać, o co prosiliście, bo wiem, że wam się podoba głos Michaela, więc <laughs> Głos Michaela, jak cholera.
No. Tak, jak cholera.
A to się nie zrymowało nawet.
Słucham?
To się nawet nie zrymowało. Ty, ale nie wykryło nam jednej mapki. Widzisz? Jest tylko Can't Remember. Fucking hell. No dobra, pojedziemy Can't Remember. Znaczy ty pojedziesz, bo teraz jest twoja kolej w sumie.
Dobra, teraz ja pojadę.
Dobra. To uwaga, żeby tutaj trzasków za dużo nie było. Przygotuj się, Michael. Okej, ja. Dobra, jesteś już na wizji.
Okej. Jedziemy z koksem.
Michael ogarnia mapę, ja tu się przyjrzę temu.
Co my tu mamy? Jakiś domek.
Obudziliśmy się, tak.
Przeczytaj.
No, obudziliśmy się w jakimś nieznanym domku. Nie wiemy, nie wiem, jak się tam znaleźliśmy.
Krótko mówiąc, jesteśmy w wielkiej kupie. Dobra.
Jest w czarnej dupie.
Tak.
<laughs>
Start.
Weź to startnij. Wiem, że bardzo czekaliście na ten odcinek, na customa. Ja też czekałem na customa. Miodzio.
A za chwilę będzie wielki error i tak.
<laughs> Tak.
Wystąpił problem z aplikacją Amnesia Exe. O, nie. Nie.
A może ja zrobię trochę głośniej?
Widzę, że już na dzień dobry mamy jazdę.
Czekajcie. No, przygotujcie się do częstych escape'ów, w sensie klikania przycisku escape. Na razie nie wiem. Możesz wstać chociaż, czy coś zrobić, cokolwiek?
Ja właśnie nie wiem, co się dzieje.
Ja może klawiszologię, nie wiem.
Nie ogarniam. A.
A, cwaniaczek.
Okej. Dobra, po ostrej bibie jest, to trudno się mówi. Mniej więcej czuję się tak, jak ja po studniówce.
Po sędziowcy wszyscy tak czuli, nawet ja.
Nawet nic nie wypiłeś.
Wypiłem.
Ale nie...
Piłem później.
To... Ale soku z gumi jagód nie piłeś. Dobra, mniejsza o to.
<laughs>
O, kogo my tu mamy? No niestety. O, ale co...
Ja się boję, nie? Ja powiem.
Aha, a no, no nie, nie, nie. Dobra.
Cofaj się, cofaj się.
Zenek, zostaw mnie.
Dobra, nie, spoko. Muszę iść do przodu.
Zenek, zostaw. Czekaj. Ja wiesz co, wrócę tam. Może coś tam jest, bo tak lekkomyślnie. O, o, o. O. Brawo.
Jeszcze te straszne dźwięki zenków, nie? Mnie to... Kartka masz na dole.
O. Rutynowo.
Zamknij te drzwi, bo...
Pamiętacie, rutynowo. <laughs> Zamykamy drzwi.
Tak jest.
O, czekaj.
Po co ci stolik?
Powiedzmy tak, chcę
<laughs> Świetnie. Jeśli myślisz, że to go powstrzyma, nie? To gratuluję. Tam masz te... Jak to się nazywało? Tinderboxy, nie? O Boże, kiedy to było? Chłop, jak on rozwalić te drzwi, to nawet nie poczujesz. Tyle powiem.
Pamiętacie szafę, nie?
<laughs> Nie.
No, spokojnie, będzie na deser. Dobra, teraz tu zobaczymy, co tu jest. O, pan Bonin.
Boni?
Tak. Od razu mi się skojarzyło z pewnym panem. Czytajcie to sobie.
Aha. No kazał nam pan Bonin wypić miksturę Insanity, czyli takiego naszego zdrowia psychicznego. Powiedział, że rzeczy, albo stworzenia raczej, które żyją w tym domu, zabiją mnie. Ale jeśli... Dobra, nieważne, jedźmy dalej. <laughs> English is easy. English is good.
English is good. I'm... Dobra.
Słuchaj, ale to są takie płytki, widzę, podłogowe. Bardzo ładnie to wygląda, no.
Co?
Chyba, że to już było...
Zagramy sobie?
Aj, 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 nie włączyliśmy tego, Mikołaj, wiesz?
Czego?
Michael, tego, vertical synchronization.
Dobra.
Chodź, chodź do walki z Zenkiem staniemy, bo...
Ha.
Nie. Ja się boję tych szaf, nie? Ja normalnie już w domu się ubieram, normalnie wszystkie ciuchy wyciągnąłem i...
Nie, mi się nieraz zenki śnią po nocach, ale...
Tinderboxów nie wziąłeś.
Gdzie są?
No na tym, na stoliku. No ja, to jest ważna rzecz.
Tu.
Jak ja lubię ten dźwięk pobieranych tinderboxów. Baja Lux. Słuchajcie, to będzie jeden z najdłuższych odcinków, które w życiu wrzuciłem na YouTube'a, bo będzie się cały dzień pisało.
Pewnie ta.
Później jeszcze będzie pokaz mojego świata z Minecrafta, jeśli kogoś to interesuje, bo też prosiliście. Więc ludzie, poprosicie, a macie setny odcinek, wy tu rządzicie.
Dobra, tu mamy przyjaciela już załatwionego. Czy wy to słyszycie?
Takie mlaskanie, ale jest takie coś jak F, mój drogi. To daje... Ty nie ma... A, oj, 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 nie masz lanterny?
A lanterny? Lanterny!
<laughs> Lanterna.
<laughs> Nie. O, o.
O, nie, nie, Boże, nie, nie.
Przygotujcie się do tego, że zaraz będziemy klikać escape w przerażającym tempie.
Przygotujcie się na soczystą kurwę.
Czemu tu wróciłeś?
Ja szukam <laughs> latarni.
<laughs> Mamy taką banię, jak się mówi. Jest, <laughs> jak to się mówi po imprezie, mamy taką kurwę. To jest dobre słowo na wszystko.
Mam pizdę jak okręt.
<laughs> Widzę na oczach. No wejdź tam do tamtego pokoju, Michael. Mieliśmy zrobić ten obraz z kamery, nie?
Dobra, w następnym odcinku.
Ojej, ale to jest ciekawsza, że...
I tak by nas nie było widać, a przynajmniej jest klimat.
Ale włączyłbym lampkę.
O. Aha.
Rozumiem, że nie bawi się w zamykanie drzwi za sobą.
Czekajcie. O.
Skrzynkę może byś otworzył. Michael, muszę ci wszystko mówić.
Ja wiem, spokojnie, tu ogarniam. Tutaj cześć.
Jest!
Jest. Okej. Okej, jas.
Okejos.
To jest jakiś worek. Jakaś szafa. Dobra.
Nie czekajcie.
Jezu, jak tej latarni się przestraszyłem, nie? Bo to kurde. Dobra, wchodzimy, nie? O, nie. O, nie.
Ja pierdzielę. Jak ma nas być?
Fuck.
Nie. Słuchajcie, mój pokój nie nadaje się do robienia obrazu z kamerki, bo to jest...
Jest bardzo mały.
No, jest cias... Nie, nie odchodzi ciasem, to nie ma nic wspólnego. Jest ciemno po prostu trochę i...
Ała, moje oczy.
No ty, moja wolna, ja...
Ty, ale wiesz co? Uuu, biedny świniaczek.
Świniaczek jak świniaczek, ja jestem osrany po prostu...
What are you doing now, my friend?
No weź ogarniasz tą mapę czy nie?
Nie widzę nic.
<laughs> No to włącz lampę, po co ci lampa była?
O, czekaj, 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 czekaj.
Coś tędy wszedłeś.
Wiem, ale... Albo jeszcze raz, dobra. Wiesz, że jestem oszczędny.
No tam masz skrzynkę, bo...
O!
No, ale nie.
Dobra, mam jakiś...
Basement. Basement to jest piwnica, moje.
Aha! Pięknie.
Jeszcze dostałeś odłamkiem w twarz.
Oj, co z tego?
No Michael, tu nic nie ma.
No, słuchaj. Nie, na razie tu nie będę.
Mhm.
A świetnie. No brawo, że ogarnął po prostu po całości. Czekaj. Mam pomysła, wiesz?
No.
Tu będzie stało i tu będzie zajebiście. Ja coś zrobię z lampą, zaraz wracam do was.
Spoko. A my tu się musimy ogarnąć temat.
Kuźwa. Brawo.
Teraz to wszystko szlak trafi, nie? I będzie masakra.
Daj na chwilę myszkę.
Ty, ale spokojnie.
Dobra, masz myszkę. <laughs>
Nie baw się moją myszką, ej.
Aj tam.
Aj tam, aj. To ja chcę mieć ekwipunek tutaj i itemy. Itemy, kurwa. Ty, jest problem.
Słuchaj, nie ma tragedii.
O, czekaj, ja muszę po coś pójść.
Ej, nawet tablet będzie.
Patrz, co ja chcę tu ogarnąć, chłopie. Spójrz tu na to. Kurwa. Ty uważaj.
Kurwa, słyszałem.
To. Tu jest fizyka. Ja o tym zapomniałem. Nie. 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 No.
Zaczyna się epicko po prostu. Ja się cieszę, że...
Czekaj, jak to było itemy się otwierało? Jak się itemy otwierało, Łukasz, pomóż.
Tab, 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 tab.
A.
Nie panikujmy, nie panikujmy. Wszystko tu się ogarnie. Byleby się zwrócił mi aparat. Dobra, jakiś tam materiał będzie z kamerki też w razie, że byleby mi nie spadła tylko.
Czekaj. Jak to się używa? Weź mi przypomnij, bo ja już dawno nie...
Czego? Dwukrotny klik.
Aha. No i te same pytanie mnie trapi. O ma.
Nie, ja się boję, że to mi zaraz spadnie i się rozpieprzy wszystko.
Nie no.
O, zrobię taką synchronizację tego obrazu z kamerki z tym.
O, bardzo fajnie.
Uwaga. Teraz. Teraz. Teraz i teraz. <laughs> Ekstra. <laughs> Tak się robi.
Jesus approved.
Mhm.
Teraz tak, jak wezmę tą karteczkę, to za chwilę...
My lord. To nic się nie stanie, karteczki nie podlegają
Karteczki nie podlegają subskrypcji, brawo!
<laughs> inskrypcji.
Jezus Chryst.
To jest napisane w krwi. If somebody read this, then notice that you have to get out of here.
No.
The monsters who live here kill everybody who is in this house. Dobra, czyli potwory zabijają wszystko, wszystkich i po prostu nic nowego, nihil novi.
Nic nowego. Tak jest. Czemu?
Ale będzie fajna robota z mont...
Nie, nie, nie.
Lampę, lampę, wyłącz lampę. Otwieraj to. Otwórz to, ty stoisz na tym, jak chcesz otworzyć coś, na czym stoisz?
No.
Z drugiej strony. Michael, nie, nie wychodź. Już nie wyjdziesz.
No ale ja...
Wskakuj tam. Kucnij. On tu wskoczy. Wyłącz lampę.
<laughs> Jak się kłóca, kurwa, co... Kurwa, gdzie ja jestem? Mamo, ratuj. Mamo, nie.
Jezu, on tam jest na górze.
Dobrze, uff. Ale spójrz na to.
Co? To ja kiedy mam zły humor. <laughs> Ja pierdziule, ale schizy, nie?
Dobra.
Czekajcie chwilę.
Kurwa, co tu było? Ja się pytam, Panie Jezu, co tu było? Co tu było?
Sakra, teksańska piła mechaniczna.
Co ty robisz z tym statywem?
<laughs> Z tego postawić.
Opanuj się! Matko Łukasz.
Nie, zobacz, patrz, będzie dobrze. Graj, graj, graj. Tu są gumki i one to trzymają.
Spoko.
Ty wiesz coś o gumkach.
Oj, wiem wiele.
<laughs> Ludzie, zaraz wracamy. Zaraz w sensie wracamy. Nie, dopiero 2 minuty się nagrywa. Uwaga, będzie materiał. Spokojnie, nie patrz na razie.
Tu się coś dzieje. Boże, nie.
Na razie cię nagrywam.
Ty, Łukasz, patrz na to.
Co?
Cały czas, zobacz.
No widzisz, jak u mnie w mieszkaniu.
Łukasz, to nie jest zabawne. Ja chcę wyjść stąd. Czekaj, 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 spokojnie. Jezus Maria. To jest chore.
Spokojnie, nie panikuj. Dobra, ludziska, ogarnąłem aparat. Zaraz go sobie tutaj zmniejszymy, żeby tutaj nas ogarniał wzrokiem.
Czekaj.
Yeah, spójrzcie na to.
Ja sobie tak postawię.
Teraz identyfikator spadnie.
Tak. Dobra, wściekły Zenek.
Jest? Jest tam?
Zaraz będzie. Ale wiesz, że jesteśmy w dupie, nie? On jest wściekły. Już wiem.
Nie, nie dziwi mnie.
Ty. On ma chyba zatwardzenie.
Zmienię położenie lampy.
Ej, on ma zatwardzenie, było coś takiego.
Tutaj widać, że masz jakieś dziwne wspomnienia z dzieciństwa.
Nigdy nie miałeś zatwardzenia? Co ty robisz? Co ty robisz? Ja się...
Nie będzie ci przeszkadzało, jak będę ci...
Czekaj, jak się obracało?
Z czym obracało? Agata, idź stąd.
Agata, nie strasz. Ty, bo tu się ładnie tak można było obracać.
Ale po co ci beczkę obracać? Chłopie, ty wyjdź stąd.
No, ja chcę wyjść.
R.
R.
O R, przytrzymujesz R.
No.
Klikał R co chwila. No masz, wracaj.
Dobra, czekaj.
Widzę, że nie ogarniasz obracania elementami.
No spokojnie, Jezu. No. Ta twoja...
Ej, Michael, jest dobrze, widać.
Ta myszka jest do dupy.
<laughs>
<laughs> Pewnie jestem blady jak shit.
Nie, jesteś czerwony. <laughs>
O nie, o nie, o nie, on tu idzie. On...
Nie, to nie gra roli.
Co nie... <laughs> Człowieku, my jesteśmy w dupie. A ty patrzysz jak...
Chcę to ładnie ustawić. Dobra, widzę, że ogarniasz.
Wyszłem. Jezus Maria, wyszłem.
Wyszedłem.
Nie. Ja mam w dupie wymowę i w ogóle, ja się boję. Ty, jak się kuca? Czym się kuca? Z?
C, control. No control.
No jest dobrze. O nie, o nie, o nie.
Control, control. No zamknij tą wyrwę.
On mnie nie widzi przez nią.
Hej, siemano. Spokojnie, Mikołaj, wszystko da się ogarnąć.
Nie.
Jeszcze raz zrobię takie małe synchro, żeby ten...
Jak ja tam pójdę, to coś mnie za...
<laughs>
Czekaj, ja sobie laudanum wezmę, bo już wariuję.
Nie, nie wariujesz jeszcze. Masz żółty mózg, więc jest dobrze. Żółty mózg jest dobry mózg.
Żółty mózg jest dobry.
Ty lepiej ogarniaj, czy tam nie ma zenka gdzieś.
Idzie. On tu idzie! Panowie i panie, on tu idzie. Panie i panowie w sumie powinno być.
No to po co się mu pojawiałeś na widoku?
Cicho, cicho, cicho. Udamy martwych. Będzie strasznie długo trwało. Ja wiem, że ty byś poszedł na kamikadze.
Poszedłbym na kamikadze, bo dla mnie to nie problem.
Okej.
Weź lampę, włącz i biegnij, gdzie są pierwsze drzwi najlepsze.
On jest blisko.
No jest z prawej strony.
Wiem. Tylko ja muszę go tak ogarnąć, żeby...
I biegnij!
Gdzie?
Prosto. Tam za... Tu, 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 tu. Chowaj się, włącz lampę. Bierz strzykawę, tam strzykawa była na tym. Odwróć, Kusi, odwróć się i nie patrz.
Jak nie patrzę na niego, on mnie nie zauważy. Jesus approved. A! On tu idzie. On idzie.
Nie, on już tu jest.
Jezu, on mnie w dupę On tu jest. Nie? Ty.
No ja.
Zakłada. Boże, on chce mnie wychędożyć.
No z początku chciał. Zasłaniasz mi ręką mikrofon, przez co widzowie mnie nie słyszą. Myślę, że to się rozchodzi o życie po prostu. Trochę ciulowo, że tu nie mam. Wiesz, jak było fajnie, bym tu miał ten w kamerce. Dobra, rusz się, bo to traci jakość po prostu. Weź to, co na tym leży. No spokojnie, nie ma go. Możesz sobie krzesełko przesunąć.
Dobra.
Hollow to jest taki ten, nie.
To był Needle, nie Hollow.
Ostry? Hollow Needle było.
Hollow Needle. Czekaj.
Teraz zrób tak. Wychyl się, żebyś mógł. Kół się wychylasz. I biegnij naprzód do tych beczek tam. On ci nic nie zrobi, spokojnie, dasz radę. Kusi! Jest.
O nie, on już wie, że my jesteśmy.
No idź pod tego torcza, przecież tam jest jasno. Otwórz, potwieraj szuflady, on nie wie, że tu jesteś. Tylko po cichu.
Bo ktoś, kto tworzył tego customa, był chory.
Nie możesz wszystkich szuflad potwierać?
Słuchaj, ja to lubię. O, jest.
Widzisz. Mówię.
Jest. Uuu. Ui. O matko, nie. Dobra.
Z prawej strony też były szuflady. No tutaj, tutaj, tutaj. Nie, nie, tam coś jest. Statuetka jakiegoś George'a. Człowiek to jest.
Ty, ja wiem, co zrobimy. Wyrzucimy tam.
Dobre, dobre.
Ale co dalej?
Dalej pójdziesz tam w lewo i prosto. Tam są... Sorry, muszę się rozciągnąć. Oh yeah. O, fajnie.
Ty, może jego nie ma. O, chyba on jest. Słuchaj, gdzie mam to rzucić, tak żeby było optymalnie?
Byle gdzie, sprawdź, czy on w ogóle jest jeszcze. O, tam. Nie, nie, nie. Wiem gdzie. Rzuć tam.
No.
Tam rzuć, a ty biegnij w drugą stronę. Przygotuj się. Nie ma go. Nie, nie ma go, poważnie nie ma go.
Nie ma?
Włącz lampę. Podejdź do figurki.
O matko.
Tak, on ma to coś, czego ty nie masz.
No Jezu, no muszę go zlustrować. Co?
<laughs> Nic.
Ja mam.
Drzwi.
Dobra.
Czekaj.
Hollow Needle'a użyj. To zawsze pomaga.
Racja.
Pewnie zamy... Kuźwa.
To jest na pewno gdzieś klucz. Ale zanim my go znajdziemy, on nas zabije. O, nie, nic, dobra.
Przeszukaj tutaj te półeczki i cokolwiek. <clears throat> Widzę, Mikołaj, że nie ogarniasz customów.
Oj, uspokój się, no.
Sprawdź ten, sprawdź.
Co? Chcę sprawdzić.
Ja w sumie to... Nie wiem, no za beczkami może coś będzie.
Czekaj, tu coś było chyba. Albo mi się przewidziało. Nic nie ma. Słuchajcie, tu musi być jakieś inne wyjście.
Za tymi beczkami coś jest? Może tymi z lewej?
A możliwe.
Karaluchy są, to wiem.
Karaluchy pod poduchy. Wziąłem to na buta. Dobra. Czekaj, a musimy mieć jakieś...
No, ja pierdzielę się teraz śmieją pewnie, że nie ogarniamy.
O! No się śmieją, no.
Jest postęp, jest postęp.
No. Nie myśleli, że nas wystraszą. Nie.
Nie, mnie takie rzeczy nie ruszają. Ja jestem twardy. Teraz Hollow Needle'a spróbuję użyć.
No, bez kitu. Tu musi być coś.
Nie da się ukryć. Może crowbar został po tamtym rozwaleniu.
Możliwe.
Może gdzieś tu leży. No aż tak daleko by nie poleciał, bez przesady, ale...
Nie no, wiesz.
Nie ma.
No jest problem.
Ogarnij ciało tego truposza może. No. Lepiej nie, może lepiej nie.
Nie, tu nic nie ma. Ale to jest bardzo sugestywne to było. Nic nie ma. Z tyłu też nic nie ma.
Słuchaj, czasami są takie głupie skrypty, trzeba postawić głowę na przykład z powrotem mu, czy coś tam. Tak, i tam wiesz, pierdol.
Czekaj, czekaj.
Teraz będzie zabawa.
Wiesz.
Nie, tego nie da rady, wiesz, tak załatwić. Może jest tu coś innego. Nie. A może tu trzeba, może trzeba go rozpruć. Przyjacielu.
Myślisz, że przed śmiercią połknął klucz do tych drzwi?
Ludzie przed śmiercią różne rzeczy połykają. O kurka.
No widzisz, no i skończył się olej.
Dobra.
Tam był Tinderbox wcześniej, jak szedłeś. Po prawej stronie. Znaczy, po twojej lewej teraz. Znaczy, po twojej prawej teraz. Tam, tam, tam. No, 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 idź po tej półeczce. Kurde, Mikołaj, no.
Co?
No, trzeba było nie używać, tam masz.
Jest, dobra.
Nie trzeba było używać, widzisz, lampy, bo lampa to jest świętość.
Tak. Tu musi coś być.
Musi to na Rusi, a w Polsce jak...
To chcę.
A tą szafę po lewej, co to jest szafa? Kurde, jest tak... Ty, ale Mikołaj faila zaliczyliśmy.
Czemu?
Opcję. Weź ten, grafikę. I weź gammę trochę zwiększ. Nie gamma 1, tylko gamma co najmniej 2. 1,6. No, będzie dobrze. Bo widzowie będą mieli potem trochę... Mam nadzieję, że widzieliście to, co było wcześniej.
Dobra.
Ach, ależ eksperymenty dzisiaj kręcimy.
Ty, o. Raczej to nie jest to, co ja chciałem zrobić.
Tam byłeś? No byłeś, no kurde, o co tu chodzi?
Bez kitu ja już nie mam pojęcia. O. Ty. Może tu trzeba iść.
O, fuck! Jezu!
I w tym momencie wzrosła nam oglądalność do 1000. Ja. Ty, ale nie włączyliśmy escape'a.
Nie włączyłeś przycisku Escape.
Chyba mi ciśnienie skoczyło. Ludzie, to są takie emocje.
Ja się mieć do lekarza, nie?
Jestem spocony.
<laughs> Nagle się ciepło zrobiło, nie? Ja.
On tu jest, nie? Ty, ale bez kitu ja jestem spocony.
I zapomniałem, że nam miejsce na dysku też się może kończyć, nie? Więc w sumie chyba zaraz kończymy, co? Jako odcinek.
No bez kitu, kończymy.
Bo, no, bo... Na szczęście na razie się jeszcze nagrywa.
Szafa, nie. Dobra, kończymy tu?
Można tak zapisać, czy coś? Fuck, save and exit, ale dobra, to na razie to zostawmy.
No.
Słuchajcie, w sumie do obiektywu można mówić, ale nam się mikrofon wtedy, to będzie mówić do mikrofonu, musimy mówić do mikrofonu, bo nas słabo słychać trochę, bo mamy takie głupie.
Tak.
Kończymy chyba na teraz.
26 minut.
Tak, 26 minut to uważam optymalne jest. Nie za długo, nie za krótko, bo nie każdy ma czas oglądać to. Także będziemy kończyć. Komentujcie, subskrybujcie. Kciuk.
Kciuków w górę, nie żałujcie.
Tak, dokładnie. No to na razie.